Chcesz jako prawdziwy mężczyzna potężnie zapunktować u dużej grupy atrakcyjnych kobiet? Chcesz też bardzo dobrze żyć? Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak to zrobić, przejmując odpowiedzialność za to, co ci się przydarza. W Polsce jest to jedna z tych stosunkowo rzadkich umiejętności, którymi możesz bardzo pozytywnie wyróżnić się na tle facecików, którzy przyjmując pozycję ofiary, obwiniają wszystko i wszystkich, ale nie spojrzą na siebie. Żeby postawić sprawę jasno, ja też kiedyś w młodości byłem takim facecikiem. I widząc, jak ogromną różnicę to zrobiło w moim życiu, życzę ci, aby tak samo stało się też twoim. Dlatego zaczniemy od omówienia w szczegółach jednego przykładu wypowiedzi widza, a potem porozmawiamy, jak uniknąć zarówno tego rodzaju problemów, jak i psychicznego skastrowania cię przez społeczeństwo. Ostatnio nagrałem film o przyszłym teściu pogardzającym narzeczonej swojej córki. Link znajdziesz tam w opisie na dole. Jest tam w tym filmie wiele przykładów tolerowania przez młodego faceta pogardliwego zachowania wobec niego. Ja oczywiście zamiast rozczulać się za tym nieborakiem, po męsku powiedziałem mu wprost, że jest w 100% winny, odpowiedzialny, że tak go traktują. W komentarzach pojawiły się głosy, że nie mam racji, że przecież to wina teścia, a nie narzeczonego i dlatego zaraz omówimy to bliżej. Zacznę może od zacytowania i omówienia jednego z typowych komentarzy pod tamtym filmem, bo to dość częsta odpowiedź i rozpracowanie jej przyda się na pewno wielu z Was. Komentujący widz napisał, cytuję: Ośmielę się polemizować z tym, że jest to dosłownie wina chłopaka. Sam jestem w podobnej sytuacji. Dużo odkręcania, gdy człowiek pozwoli wejść na głowę. Młodzi ludzie mają wpojony dystans do starszych, ci zaś naturalnie wykorzystują swoją przewagę. Do tego często obok stoi druga połówka, która wymaga bierności dla świętego spokoju, a jeszcze wtóruje rodzicom. Nieliczni potrafią to ogarnąć. Koniec cytatu. Bardzo wielu mężczyzn, nie tylko z młodszych roczników, jest w podobnej sytuacji i to trzeba koniecznie zmienić. Ci ludzie na samym początku pozwolili po prostu sobie wejść na głowę i teraz nie bardzo wiadomo, co z tym zrobić. Aby tego uniknąć, musisz najpierw uświadomić sobie kilka prawd, które nie do końca mogą być zgodne z twoim wychowaniem i ze z tym, co mówią stereotypy funkcjonujące w społeczeństwie. Wyrzuć też parę rad, popularnych rad typu trzeba szanować starszych, niezależnie od tego, jak się zachowują, albo co gorsza, pokorne ciele, dwie krowy ssie. To są bardzo szkodliwe rzeczy. Następnym krokiem będzie nauczenie się, jak elegancko, ale skutecznie kontrować różne ataki i objawy lekceważenia. To jest możliwe też dla ciebie i zaraz zobaczysz jak. Zacznij od tego, że nie możesz skutecznie reagować na coś, czego sam sobie nie uświadamiasz. Więc przede wszystkim wyczul się maksymalnie na wszelkie przejawy braku szacunku do twojej osoby. Mówiłem o tym w filmie Bądź jak sycylijski mafiozo, który też podlinkuję tam w opisie i obejrzyj sobie go potem, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Na pewno przestań zaliczać się do tych ofiar, które atakowane, poniżane bądź lekceważone myślą, że to jest taka naturalna kolej rzeczy, albo co gorsza myślą, że na coś takiego zasługują.
I teraz uwaga, to wszystko dotyczy również sytuacji, kiedy ten brak szacunku okazują ci osoby starsze, a nawet rodzice. W Polsce brak zdecydowanej reakcji na chamstwo osób starszych często nazywa się dobrym wychowaniem, a natychmiastową reakcję na nieodpowiednie zagrywki innych nazywa się przewrażliwieniem. To jest perfidna społeczna manipulacja i nie akceptuj tego, jeżeli jesteś atakowany. Każdy, naprawdę każdy człowiek ma prawo do szacunku, chyba że swoim postępowaniem to prawo unieważnił. No ale zakładam, że ty takich żadnych występków nie masz na koncie, prawda? Pamiętaj, że jeśli ktoś ma więcej lat od ciebie, nawet dużo więcej lat, albo na przykład obnosi się z jakimś tytułem czy innymi osiągnięciami, to nie oznacza to, że ma licencję na poniżanie cię albo na traktowanie cię z góry. Wręcz przeciwnie, to sobie uświadom. Od takich ludzi należy oczekiwać wyższego poziomu prowadzenia partnerskiej rozmowy i cywilizowanego rozwiązywania konfliktów. Jeśli taka osoba tego poziomu nie ma, to pozbądź się natychmiast wszelkich kompleksów i uprzedzeń. Masz wtedy do czynienia po prostu ze starszym, utytułowanym albo po prostu majętnym pajacem i nie należy go inaczej traktować. Od razu zacznij też odpowiednio mentalnie traktować taką osobę, a nie padaj przed nią na kolana. Jeśli możesz, to najlepiej natychmiast wyeliminuj reakcję z takim człowiekiem. No ja wiem, że nie zawsze jest to możliwe natychmiast, ale wtedy masz pełne prawo, a nawet obowiązek natychmiast go skontrować, a przynajmniej przejąć przywództwo i skłonić takiego człowieka do tłumaczenia się. Jeśli masz przysłowiowe jaja i choć trochę umiejętności, to jest to znacznie prostsze niż myślisz, bo druga strona zazwyczaj w ogóle się tego nie spodziewa. Dość ekstremalny przykład takiej zagrywki znajdziesz w moim starym filmie pod tytułem Jak pozyskałem pierwszego klienta. Ale nawet jak zastosujesz połowę mojej ówczesnej zuchwałości, to już będzie wystarczająco dobrze. Narzędzia do kontrowania i reakcji na takie rzeczy wraz z przykładami zastosowania znajdziesz też w książce Wojna na słowa. Dopóki nie wypuścimy kursu z wideo na ten temat, to postudiuj sobie ten praktyczny podręcznik, po to właśnie go napisaliśmy. A jak masz mało czasu i weźmiesz go do ręki, to zacznij może od nauczenia się odwracania argumentu, to jest od strony 99. Tego się można łatwo nauczyć i bardzo, ale to bardzo zbija to z tropu różnych zadufanych w sobie ludzi. Świetne narzędzie. Ważne w tym wszystkim jest też, aby od razu wybić takiego dorosłego z jego toku myślenia, jego założeń, że jest lepszy od ciebie. Jak to zręcznie zrobisz i nie wykażesz przy tym więcej agresji niż absolutnie konieczne, to na pewno zyska twoje poczucie własnej wartości i będziesz mógł pokierować dalszą rozmową. Rezultatem może być to, że ten człowiek zacznie cię wreszcie szanować, tak jak ten mój pierwszy klient z tego starszego filmu, o którym przed chwilą mówiłem. Może być też tak, że oburzy się i znajomość się zakończy. Tym ostatnim przypadkiem nie należy się przejmować, bo taki facet wykazał się buractwem na samym początku kontaktów i pewnie dalsza znajomość z nim na pewno nie służyłaby ci. Jeszcze raz przypominam i to sobie zapamiętaj. Człowiek z klasą będzie traktował innych z szacunkiem, chyba że zajdzie konieczność odparcia ataku werbalnego. Zobacz, ja mam 67 lat i zobacz, jak ja komunikuję chociażby tutaj na kanale z różnymi ludźmi o wiele ode mnie młodszymi. Nie mówiąc o tym, jak komunikuję z nastolatkami na TikToku.
I uznaj to jako minimalny standard, którego powinieneś oczekiwać. Jeśli ktoś go nie ma, to rozważ wywalenie go z twojej rzeczywistości i poszukanie kogoś innego. Nie obawiaj się, że trudno będzie ci znaleźć inne osoby. Jak się nauczysz poznawania innych ludzi, to możesz to bez problemu zrobić. Jeżeli taki stary facet jak ja może to robić bez problemu, no to ty tym bardziej. W tym podejściu, które opisałem, zwłaszcza w wypadku rodziców partnerki, możesz mieć dwie istotne trudności, które zaraz omówimy. Pierwszą trudnością może być sama partnerka. Tak jak w przypadku tego komentującego widza, może ona skłaniać cię do siedzenia cicho w imię zachowania spokoju domowego. Może też być tak, że będzie ona stała wręcz po stronie swoich rodziców, nawet jeśli odnoszą się do ciebie bez szacunku. Wtedy musisz sobie odpowiedzieć, czy jest to twoja prawdziwa partnerka w życiu, czy też tylko twoje złudzenie takiej partnerki. Łatwo może się zdarzyć, szczególnie jak masz mniej doświadczenia z paniami, że kobieta, z którą się spotykasz, imprezujesz, sypiasz i robisz inne fajne rzeczy, będzie ci się wydawała być dobrą partnerką do życia. Ten błąd przydarza się bardzo wielu mężczyznom. Jeżeli kierując się taką iluzją poślubisz tę kobietę, to w przyszłości masz problemy prawie pewne. Albo stracisz szacunek do samego siebie i będziesz pozwalał całej rodzince na jeżdżenie po tobie, albo skończy się to rozwodem, sądami, alimentami. Lepiej od razu zrezygnuj z takiego związku, jeżeli ta kobieta sprawia wrażenie, że związek z tobą nie będzie tym najważniejszym w jej życiu. Jednym z głównych powodów rozwodów między małżonkami jest właśnie nie zdrada, tylko to, że jeden z partnerów jest bardziej ze swoją starą rodziną niż z tą rodziną, którą właściwie dopiero próbuje stworzyć. Tego błędu nie rób. Druga trudność może wynikać z wpływu społecznego innych ludzi, którzy w opisanych sytuacjach będą ci mówić, że to ty jesteś ofiarą, usprawiedliwiać cię i użalać się nad tobą. To może spowodować, że faktycznie tak pomyślisz i stracisz motywację, żeby podejmować zdecydowane kroki zaradcze. I to nie jest mój wymysł. Ja widzę wokół siebie sporo takich mentalnie skastrowanych facetów i uwierz mi, nie jest to ładny widok. Nie stań się taką ofiarą. Wiele osób, szczególnie pewnych kobiet, powie teraz z oburzeniem, że to ja, co ja ci mówię, to jest utrwalaniem pewnego stereotypu. Stereotypu polegającego na tym, że ofiara w jakiś sposób sama jest winna, bo pozwoliła na takie traktowanie. Mówię o tym, bo takie głosy słyszę bardzo często i będą się często zdarzać. W Polsce w rezultacie sfeminizowanego szkolnictwa i faktycznej nieobecności ojców, większości ojców w procesie wychowania, to takie postawy są bardzo popularne. Natomiast prawda jest taka, że dopóki nie zaakceptujesz faktu, że faktycznie przyczyniłeś się do tego traktowania cię jakimiś zachowaniami albo zaniechaniami, to masz bardzo małe szanse, żeby wypracować sobie pozycję mocnego, suwerennego mężczyzny. Jak masz wątpliwości, czy mam rację, to pogoogluj sobie. Jest taka nauka, nazywa się wiktymologia, która właśnie zajmuje się między innymi ustalaniem, jak osoba, która stała się ofiarą, przyczyniła się do tego, że to akurat ona.
Zobacz, jak ty się przyczyniasz do takiej sytuacji. I dlatego nie obwiniaj innych, nie usprawiedliwiaj bezczynności dobrym wychowaniem, tylko najpierw bezlitośnie sprawdź, jak spowodowałeś takie traktowanie cię, a potem zdecydowanie coś z tym zrób. Jak się tutaj wzmocnisz, to taka postawa nie tylko pomoże ci zakwalifikować się u wielu wartościowych kobiet, ale też odnieść sukces w życiu w bardzo wielu dziedzinach. Jak wspomniałem, jeśli potrzebujesz tego praktycznego podręcznika, to przestudiuj naszą wojnę na słowa. A jeśli masz przypadki, które chcesz, abym omówił w filmach, to napisz do mnie albo w mailu, albo w komentarzach poniżej. Obejrzyj jeszcze ten film, daj lajka i zapisz się na newsletter, żeby nie przegapić żadnego nowego odcinka i naszych spotkań na żywo. Do zobaczenia.